Tym razem mam przyjemność zaprezentować Audi A trzy, wersja Sportback. Charakteryzuje się właśnie takimi relingami. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to jest to wersja Ambition, czyli dosyć bogata. Silnik tradycyjnie jeden sześć M P I sto dwa konie. Eee, auto z dwa tysiące ósmego roku, pełny dwa tysiące ósmy. Eee, przebieg sto osiemdziesiąt dwa tysiące. Autko sprowadzone z Niemiec od pierwszego właściciela. Bardzo fajny stan. E, rozrząd wymieniany przy stu pięćdziesięciu dwóch tysiącach według historii. Bezwypadkowy, lakierowane trzy elementy. Drzwi, tutaj prawe tylne, prawy tylny błotnik i chyba cieniowane przednie drzwi, ale to już musiałbym sprawdzić. Nic nie przekracza dwustu, nigdzie nie przekracza dwustu mikronów, także jest to drugi lakier. Tak jak mówiłem, bogata wersja Ambition, sportowe fotele, czerwona tapicerka w środku, może nie widać, skórzana kierownica, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, to większe radio, przebieg dokładnie sto osiemdziesiąt sześć pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Tak jak wspominałem, według historii książki serwisowej rozrząd wymieniany na sto pięćdziesiąt dwa. Oczywiście dwa komplety kół. Te felgi stalowe są, z oponami zimowymi bez kolcy, autko z Niemiec. Z dodatkowego wyposażenia jest roletka z tyłu, czujniki parkowania i bardzo ładne siedemnastocalowe felgi z nowymi oponami z dwa tysiące dziewiętnastego roku.